Jestem na złomie. Ile fajnych śrub na imbusy. Kurczę, trzeba będzie grzebać. Zimno jest, mróz. Dobra, nie będziemy. Tu jeszcze takie obejmy wziąłem. Kończymy, bo kurwa marznę. No, chciałem pokazać, co dzisiaj kupiłem na złomie. Między innymi taką lampkę. Podłączyłem do sieci i działa. Tylko to tak lata jak głupie. Po prostu trzeba to rozkręcić, zobaczyć. A, tu jednak śrubek nie ma. Rozumiem. Ale to sobie z tym poradzę. I świeci. Bardzo fajna lampka, taka zgrabna. Mimo tego, że chińska, ale fajna jest. Teraz tak. Jakieś tam obejmy. Nie wiem, niklowano czegoś tam. To obejmę to pal 6 tam. Chodzi o śrubki. To są takie śruby. <clears throat> A, śmieci. No niektóre są z nierdzewki, te takie jasne to nierdzewka. To są wszystkie na imbusy. Ktoś tam wyrzucał części motocyklowe. No jest trochę tego. Za wszystko zapłaciłem 17 zł. Z tym, że ja zaraz pokażę resztę. Takie fajne zawieszenie. No to zawieszenie tak wygląda. Nie wiem, od czego to jest. Bo śruba była całkiem gdzie indziej. I tak ją wziąłem, mówię, może się przyda, a tu widzę, że ona pasuje. Nie wiem, od czego to jest. Tu jest bardzo solidnie zrobione. O, tu trochę jest przykorodowane, ale to przez wszystko trzeba. Widocznie to na płasko gdzieś leżało i dlatego zardzewiało. No także coś z tego można wykombinować, jakieś na przykład elektryczne coś tam i tak dalej. Dobra, teraz pokażę odnośnie tej kierownicy od roweru, który kupiłem. W ogóle cały ten rower. No tą kierownicę, ona mi jest, prawdę mówiąc, zbędna. To jest komplet, wszystko, no to znaczy komplet. To co widać, no.
No, mogę sprzedać, jakby ktoś był zainteresowany. No, mówmy tam za 5 dych. To jest dobra cena, bo ja wiem, ile takie kierownice kosztują. No. Także może sobie ktoś tam doszlifować, omalować i naprawdę fajna kierownica będzie. A dla mnie ona jest praktycznie bezużyteczna w tym momencie.